Promień A S podstawy walca jest równy wysokości O S tego walca. My musimy obliczyć sinus zaznaczonego kąta O A S. Może nanieśmy na naszym rysunku oznaczenia. Wiem, że te odcinki są równej długości. Może podpiszmy sobie, że tu jest promień R i tutaj także jest promień R, no to jest nasza wysokość, ale ponieważ jest ona równa promieniowi, to można ją podpisać taką samą literką. Te odcinki są równej długości, w związku z tym ten trójkąt A O S jest równoramienny. Ten kąt jest równy temu, a ponadto tutaj wiemy, że mamy dziewięćdziesiąt stopni. Zatem co to jest za trójkąt? Równoramienny z kątem dziewięćdziesiąt stopni, to te kąty muszą mieć po czterdzieści pięć stopni. No i my musimy obliczyć sinus tego kąta. No to napiszmy sinus kąta czterdzieści pięć stopni to się równa, albo sobie przypominamy, albo odczytujemy z tabelki, z tablic maturalnych, że to jest po prostu pierwiastek z dwóch przez dwa. Czyli prawidłowa odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź B.